Pomocy! Na Bogu, czekajcie! Zeżarłyby mnie jak nic. Trupy je zwabiły. Dzięki, żeście mnie nie zostawili, choć tyle mi się poszczęściło.
Poszczęściło. Może i tak. Zaraziłeś się niedawno i dlatego zajmujesz się wywozem zwłok?
Co? A, nie. Wywożę trupy, bo mi dobrze płacą.
Hmm, ale przecież nie masz odporności na choroby, jak wiedźmini i czarodzieje.
Nie, ja tam nie jestem żadnym zakazanym mutantem, nie ma obawy. Po prostu mnie się żadne choróbska nie imają.
Będziesz musiał się postarać o nowy wóz. Ten trzeba spalić i to szybko.
A nie dałoby się tych trupów gdzieś ich zakopać? Wóz przecie można naprawić.
Jeśli ktoś się dowie, że przewoziłeś na tym wozie ofiary zarazy, nikt cię więcej nie wynajmie.
A muszą się od razu dowiadywać? Jeśli wy nikomu nie powiecie, ja sam też nie powiem.
I rozwleczesz zarazę po całej okolicy.
Ech, no jak mus to mus. Macie czym ognia skrzesać? Zajęli się ona. Orzesz. Miałem szczęście, że na was trafiłem. Dzięki za pomoc i dobrą radę.
Poradzę ci jeszcze, żebyś się porządnie wyszorował w domu i spalił to ubranie.
Pewno, pewno. Ale mówię wam, mnie się choroby nie imają.
Oby tak było. Bywaj.
Orzesz, kurwa, ale smród.